Hejka, siemanko, witam wszystkich w nowym odcinku. W ogóle większość pewnie nie wie w ogóle, gdzie ja jestem i co ja tu robię, aczkolwiek trafiłem do pewnej wioski. Ogólnie natrafiłem na villagerów, którzy powiedzieli mi, a weź zbuduj domek i tak dalej. Tutaj widzicie mapkę, tutaj widzicie ten domek. No i zacząłem budować wraz z moim pomocnikiem, którego zobaczycie prawdopodobnie potem. No i dobrze, zacząłem budować i tak dalej, no i nagle patrzę, jakaś burza, jakieś grzmoty, jakieś inne rzeczy, no i zaczęło się stworzyć takie osuwisko, potem mi go zalało, no i wywiało ten cały domek prawdopodobnie gdzieś tutaj. Ech, ogólnie będę musiał sobie chyba po herbatkę zaraz skoczyć, bo naprawdę jestem zdenerwowany z tego powodu, bo po pierwsze nie dostanę zapłaty od tych villagerów, ani nie dostanę niczego innego i naprawdę jest to dosyć smutne, bo chciałem rozwijać ogólnie się w tutaj budowlach i nie tylko w inżynierii. No ale co ja zrobię? Dobra, w takim razie mam chyba wszystko, bo mam tutaj parę bloków i nie tylko, więc będę mógł chyba sobie tutaj iść ogólnie dalej, tak przynajmniej sądzę. No i tutaj mamy osiołki, w ogóle jakichś najemników, tak szczerze mówiąc to jest mega rozwijana wioska, tylko tam jest taka straszna wieża i w sumie nie chciałbym do niej nigdy dotrzeć, bo to jest trochę... Aha, i jeszcze pioruny są, no to świetnie, ja tam nigdy nie pójdę. W ogóle...
No i co wtedy my zrobimy z tym całym problemem, co teraz mamy z Entity i tak dalej?
O, dzień dobry.
O, cześć Turbo.
Co robicie? Co tam gadacie? Co się dzieje?
Ja mam inny problem. Jaki?
O nie, o co chodzi z ciastkami? W ogóle jakieś ciastka. Co wy tutaj robicie? Co rozmawiacie sobie w karczmie?
Generalnie Aravos jest taki, że on cały czas siedzi i żre ciastka, a potem mu, kurczę, wiesz, pasek strzela, bo jest za gruby.
O nie, ale nie widać teraz piaska.
Ale to generalnie chodzi o to, że właśnie bardzo dobrze, że ci się kończą, to jest znak, że w końcu schudniesz.
Tak, jeszcze ci bieżnię kupimy, o.
No to w sumie dobrze.
Pięknie.
Dobra, w takim razie tutaj ogólnie może byście się przeszli ze mną zaraz. Zobaczymy ogólnie te całe zniszczenia, co zostały zadane przez tą burzę i nie tylko.
No dobra.
No dobra, dobra.
I w ogóle widzowie, tak szczerze, to tu jest Grzesiu. I Grzesiu jest najbardziej spokojną osobą chyba w tej wiosce, co nie? Taka jest prawda, tak szczerze mówiąc.
Wiesz, on takie pozory sprawia, ale jak go wkurzysz, to ło, nie chcesz tego.
Oj, to w sumie ja się boję. Grzesiu, mogę sobie ogólnie kupić u ciebie jakiegoś liptonka albo coś? Potem ci oddam, bo teraz nie zabrałem pieniążków, ale to spokojnie, jak coś to wiesz, że mieszkam koło ciebie. Wezmę sobie Nesty, bo ostatnio Griz dał mi yerbę i to w sumie nie było za dobre, wam tak powiem, bo tak zaczął mnie mdlić.
On tam ci coś chyba dodał, wiesz, bo to tak, nie wiem.
No, tragedia. Dobra, w takim razie myślę, że możemy już iść. W sumie to są najemnicy i trochę się ich boję, bo tak w sumie wyglądają strasznie.
Będę.
Ja, bo Grzesia ostatnio porwali i teraz ma ochroniarzy, żeby się to nie powtórzyło.
Chodźcie, chodźcie. Aha, no to w sumie, ej, no to to jest majetny człowiek. A w ogóle co tam się stało? Widzicie? Tam Griz coś kmini.
Właśnie to, ja nie wiem, co to jest, to się tu pojawiło parę dni. Wie ktoś z was, co to jest?
Ej, to chodźcie.
To, ale ten, aha, no bo to ja już widziałem generalnie, jak tutaj szedłem, że że on coś robi i to jest twoja głowa.
No to jest twoja
No.
A co wy mi tu robicie?
Czemu tam jest moja głowa? Halo, Griz, co ty robisz ze mną?
głowa.
A z tobą ja...
Właśnie.
Ej, dobra. Jesteś nowy w wiosce, chciałem sprawdzić twój poziom inteligencji, jak każdego stąd. Tak pokryjomu, ale że wiesz, że już nie mam miejsca, przyniosłem to tutaj.
Ale po co?
To jest puszka Pandory. Taka nazwa potoczna.
O nie. O nie.
Ale to się chyba... Ty, bo potem my się dziwimy, że mamy takie problemy w tej wiosce. A ty tu jakieś puszki Pandory stawiasz?
To jest tylko nazwa potoczna. Spokojnie.
Aha, no i co?
To nie ma nic w związku.
No i spada mi to IQ, a jak będę miał jakieś uboczne skutki tego, czy czegokolwiek, to co ja wtedy?
Nic. Nie, to właśnie tylko sprawdza poziom twojego IQ i jest tak niskie, że wyszło poza skalę w dół.
O. To wiesz co?
O.
Jak naprawisz maszynę, to powiedz. My idziemy dalej, bo ja się Griza boję. On będzie chyba mnie gotował, bo tam jest ogólnie kocioł.
No, no bo on jest taki, wrażliwy.
Nie, tam nie przejmuj się, on tam tylko tak gada.
No wiesz, on od początku jak ja przyszedłem, to chciał mnie zjeść. W sensie teraz to i ja go chcę zjeść, w sensie ja go kiedyś zjem. Mówię.
Aha.
A mnie tylko tam dwa razy zamknął w jakiejś klatce, w jakimś labiryncie.
Czyli on jest ogólnie niebezpiecznym człowiekiem.
No. On jest dziwny, po prostu jest dziwny.
On jest dziwny, tak, on ma swoje humorki.
Tylko uważajcie, zejdźcie powoli, bo to jest stromo.
Dobra, czekaj, bo ja muszę tak
<laughs>
No nie, no ja pływać nie potrafię.
Właśnie, Bambi nie umie pływać, to trzeba pamiętać.
Aha, no to będziemy musieli do niego zrobić tutaj dobry most, tak szczerze mówiąc, no bo jak on nie umie pływać, no to jak my to tak możemy?
No dlatego... No, albo nauczyć mnie, bo to już od, nie wiem, od
Od dawna.
dawna, dawna. Jest plan, żeby mnie nauczyć, ale no.
Dobra, to na spokojnie. To ogarniemy sobie, albo nauczymy cię pływać, albo nauczymy cię tego i tego, w sensie budować mosty na przykład cię też nauczymy, to nie będziesz miał problemu w razie jakbyś nie umiał pływać, albo by była za głęboka woda, tak szczerze mówiąc. Dobrze, ale szczerze mówiąc...
Patrzcie, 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 patrzcie.
Co? Co się dzieje?
O.
No patrz na wieżę, patrz tam na wieżę.
Włazić z wieży!
Ej, co wy tam robicie?
Ma ktoś, Bambi, masz przy sobie łuk?
Jezus Maria, co za małpy. No mam, patrz.
To weź ich tam.
Chodź, chodź.
O nie!
O Jezu!
O nie!
Uwaga!
O!
Co się tam stało?
Ciebie pogrzało? Tam był pająk.
Był tam pająk.
To jaki pająk?
Chłopie! Wyryłeś dziurę w ziemi, sprzątaj to teraz.
Jaki krater! Co tu się stało?
O! Co on zrobił? Weźcie to zgaście. Czekaj, gaście to, dobra.
Ej, to jest... Ty...
Zgaszone?
Uważaj, dasz radę wyjść?
Ej, bo ja nie wyjdę teraz, chłopaki. O, czekaj.
Już, proszę.
Weź ty to posprzątaj teraz po sobie.
O, dobra, dzięki.
No właśnie, przeginasz, gościu.
No.
Ej, to była ja się bałem o swoje życie przez chwilę. Naprawdę, ja Lokar powiem tobie tak, ja ogólnie dziękuję za gościnę, ale ja się boję tych panów i to bardzo, weź im coś powiedz, nie wiem.
Naprawiaj to!
No naprawiaj, nie się gapisz. A ty tak w sumie to też mógłbyś przestać strzelać piorunami w ludzi, tak wiesz, szczególnie jak tu są
Jejciu.
A ja przynajmniej nie niszczę niczego obok.
goście albo do nas. Nie, ty tylko przypalasz osoby, które stoją blisko ciebie.
No bo solarium by im się przydało.
Wiesz co, Lokar, tak szczerze mówiąc już chyba wolę przypalanie stópek i innych takich rzeczy niż to, że mnie nagle jakaś kula zmiecie z powierzchni ziemi. Dobra, nie wiem.
Mnie bardziej. A kto zrobił dziurę?
Zepsułeś to napraw. Znasz zasadę zepsujesz, kupujesz?
No, w sumie jest taka zasada. Dobra, Lokar, chodź. Ogólnie pokażę wam, co tutaj się stało.
No, dobra, no idę.
Tutaj był ogólnie chatka, tutaj były moje materiały budowlane, wszystko. I nagle było ciemno, burza, wszystko i runęło to wszystko tutaj, jak widzisz, wszystko się odkryło, tutaj wszystko zaczęło do potoku spadać i tak dalej.
No.
No jakaś tragedia istna i wiesz może kto to mógłby być? Albo coś w tym stylu?
Ej, czekajcie, przeskoczę to.
Czekaj, Griz, kiedy ostatnio jadłeś sardinkę?
Ale Bambi, Bambi, uważaj, uważaj! Bambi, chodź, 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 chodź!
Nie, on się topi!
Bambi!
Czekaj, wyciągnij go, wyciągnij go!
Bambi, chodź, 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 chodź!
Uj, oj.
Gdzie on?
Jejku, Bambi, uważaj na
O!
Tutaj.
siebie, nie możesz tak robić.
Ja nie przeskoczyłem jednak. Nie przeskoczyłem jednak.
Ale wracając, kiedy ty ostatnio jadłeś sardinkę?
Wczoraj.
A kiedy to się stało?
No tak, no wczoraj. Mniej więcej, wczoraj w nocy.
No to masz odpowiedź.
To nieprawda, ja sardinkę trawię przynajmniej 3 dni.
Ojejku.
To dlatego tak potem śmierdzi.
Tak.
Ale moglibyście robić tak, żeby już tak nie było, bo w sumie jak cokolwiek będę tutaj budował, jeżeli będziecie chcieli i w ogóle jakieś inne rzeczy, to wszystko runie zaraz. Bo tutaj jakieś kule, tu jakieś sarninki, jejku. I co ja będę robił tak naprawdę tutaj, bo w sumie to nie wiem, tak Lokar, no bo to będziemy, au! Będziemy sobie robić tutaj na przykład budowlę i tak dalej i co wtedy? A w ogóle, Lokar, ważne pytanie. Masz już plany stoczni? Czy jeszcze nie?
Nie, no miał się tym zająć architekt, ale no... Potem się dowiaduję, że jesteś opłacony na przykład taki ty i ja nie wiem, o co chodzi, nie?
Aha, no to w sumie, aha,
4. Jakoś tak. Co to jest L4? Brzmi jak bomba.
Ej, to właśnie brzmi, jakby on wybuchł?
Ej, no właśnie. Ej, właśnie.
To ty rzuciłeś L4 w nas?
Może wybuch?
Czy to było L4? Brzmi jak gra w statki, no w sumie prawda.
Ej, w sumie prawda. Gra w statki?
No w sumie...
W ogóle graliście w statki kiedykolwiek? Czy nie?
Tak.
No tak.
No tam masz taki jeden statek duży, to chyba nim się gra? Nie wiem, ja nie gram.
No nie do końca, to się gra na kartę.
No, mniej więcej.
Grałem w statki właśnie tym statkiem z piratami w XVIII wieku.
Aha.
Było świetnie.
A.
Okej.
No to fajnie.
Cała załoga mi zginęła.
<laughs> Co?
Cudownie, że ci zginęła załoga.
No.
Dobrze, wracając.
Tak.
Chodźcie, powtórzymy to, chłopaki.
Wracając, to w sumie tak myślę sobie, że moglibyśmy zrobić tutaj ogólnie ten zarys stoczni i tak dalej, skoro ma się ta wioska aż tak rozwijać i tak dalej. Co ty na to?
No dobra.
No to musielibyśmy to zrobić ogólnie razem i tak dalej, myślę.
No dobra, ja
I pytanie tylko...
tylko generalnie nie wiem, czy będę miał ci czym zapłacić, bo oni mi nie chcą płacić podatków i wiesz, no trochę długi mam.
Ale pamiętaj, to nieważne, czy tutaj osoby, które będą na przykład w wiosce, będą płacić podatki, tylko ważne to, czy osoby, które będą przybywać, będą tutaj handle, wymiany i tak dalej, czy oni będą płacić. To jest ważne, Lokar. Tak naprawdę.
No dobra.
Musimy od nich podatki zabrać.
Ej, patrzcie! Patrzcie, ile tam potu!
To Griz, zadanie dla ciebie. Masz porywać ludzi, żeby tutaj sprzedawali swoje towary u nas, czy tam kupowali nas.
O.
Ej!
Griz, w sumie jest to dobry pomysł.
O, mówisz masz.
O.
Ej!
Ej.
Ej!
Szybko poszło.
Co się stało?
Ej, ale czemu tam jest tyle papug? Czemu to... Ej, czekajcie, ja
Co jest?
Co tam się stało z tymi papugami?
tam płynę. Ja tam płynę. Płynę, płynę, płynę.
Bambi, ale uważaj na siebie!
Handluj.
Chłopie, ja jestem właścicielem tej wioski.
A no tak.
Czekaj. O Jezu, ej, bo tego zatrzymać się nie da.
Ej, w sumie Griz...
Jak to zatrzymać? O Jezu!
Jejku, Bambi, uważaj! Nie! Bambi!
Co teraz?
Bambi!
O, ej, moja łódka tam została.
Spokój się.
Wracając, Griz, jeżeli mógłbyś tak zrobić, w sumie to by był dobry plan, żebyś porwał sobie ludzi, a przy okazji...
A przed chwilą porwał mnie, żeby ja coś tu kupił.
Aha. No to w sumie nie było może zbyt mądre, aczkolwiek nie podwyższam jego władzy i
Bambi.
O, łódka.
nie tylko.
Nie ma tu żadnej władzy.
Dobrze, w takim razie ja ostatnio przygotowałem tutaj, jeszcze jak nie budowałem tego, to przygotowałem tutaj specjalnie na zamówienie właśnie znowu tych villagerów, tylko muszę ich znaleźć w końcu i ukatrupić. Mini magazyn oraz tutaj taki mini tartak i myślę, że za pomocą tego mega fajnie by wam się tutaj wszystko budowało łatwiej, tak szczerze, więc w taki sposób myślę, że będziemy mogli łatwiej tutaj rozbudować sobie tą wyspę.
No. No dobra.
Więc jeżeli byście chcieli zobaczyć dalsze odcinki tego, jak tutaj się ta wyspa będzie rozbudowywać i nie tylko, to zapraszam serdecznie do Bambiego lub do Lokara.
Do kogo on gada?
No i co?
To.
Trzymajcie się, do zobaczenia. Hejka!
Ej,